Witajcie kochani. E, więc w dzisiejszym filmiku e, będzie to pokazany jakby pierwszy etap e, budowy stawu kąpielowego, no oczka takiego wodnego powiedzmy, no na rzecz ułatwienia jakby mojej <laughs> całej tutaj podkładki głosowej to będę nazywał to oczkiem wodnym. Początkowo myślałem, że wykonam jakby jeden film z tego, ale dość sporo materiału powstało i dość dużo czasu zajęło jakby sama budowa tego oczka wodnego. Rozciągnęło to się strasznie w czasie, nadal jakby nie jest on ukończony, więc wrzucam już pierwszy etap, jakby taki wiosenny etap. No i później będą kolejno dodawane następne odcinki. Tutaj na wstępie może powiem, że jest to jakby z założenia miał być projekt D I Y, czyli takiego własnoręcznego wykonania, ale okazało się, że potrzebna mi do tego była pomoc. Tam pomagał mi w tym mój tata i dodatkowo jeszcze pan Łukasz, który właśnie zajmował się wykopem przy pomocy mini koparki samego jakby stawu oraz jeszcze później w układaniu bloczków i tam właśnie no takich bardziej jakby budowlanych sprawach, ale to sami zobaczycie zresztą. Więc na samym początku rozpoczęliśmy budowę od wyznaczenia palikami terenu, jakby powierzchni samego oczka wodnego. Tutaj mogliście to zobaczyć w poprzednim odcinku, gdzie możecie go kliknąć u góry tam w odnośniku. I, i, roz, no i zdjęliśmy po prostu całą wierzchni-, warstwę wierzchniówki. No, będzie ona po prostu wykorzystana w późniejszym czasie i potem właśnie już ukształtowaniu całego terenu, ponieważ my tutaj jeszcze mieliśmy dość taki pochyły teren i będziemy go później wyrównywać, więc po prostu wierzchniówka była zdjęta w celu późniejszego jakby pokrycia ukształtowanej przestrzeni już. Nie wiem, jak to mogę jeszcze inaczej jakby określić. No. Przesadziliśmy jeszcze dodatkowo drzewo i tam jakieś pnącza, które rosły, winogrona i aktynidie, z tego co się orientuję. Niestety <laughs> za długo one tam stały i, i nie wszystkie przetrwały do dnia dzisiejszego. No. Wierzchniówka gromadzona została na dwóch kubkach, tak aby po prostu nie przeszkadzała w dalszej pracy przy wykopie oczka wodnego, a jednocześnie, żeby po prostu można było to swobodnie jakby wykorzystać później, nie, nie jeżdżąc jakieś w dalekie miejsce, tylko po prostu żeby to leżało w pobliskiej okolicy.
Kolejno wykopaliśmy truskawki, aby zapewnić takie łącze z wodą. Te takie niebieskie rury to właśnie woda. I po prostu w późniejszym okresie tam takie bardziej przyszłościowe, możliwe, że powstanie tam jakieś miejsce, taki prysznic, bądź jakieś ewentualne miejsce do, do, do nie wiem, uzupełniania może wody w oczku wodnym, bądź podlewania roślin. Następnie po zdjęciu całej wierzchniówki wyznaczyliśmy takie twarde linie wykopu, <clears throat> które później będą jakby brzegiem stawu kąpielowego. No i w tym momencie po prostu rozpoczęliśmy kopanie takiej docelowej głębokości pierwszej półki, która miała osiągnąć jeden metr głębokości. Wstępny projekt zakładał dość regularny kształt stawu, jednak okazało się w tym procesie takiego właśnie wykopu, że nieregularny kształt będzie bardziej pasował do tej przestrzeni. No i, no i po prostu tak <laughs> zmieniliśmy nieco wcześniej założony kształt. Kolejno przy pomocy niwelatora wyznaczyliśmy poziom lustra wody, tak po prostu, aby utrzymać dość równą wysokość jego w stosunku do brzegu i po prostu terenu jakby otaczającego sam, samo oczko wodne. I, i kontynuowaliśmy dalej wykop, już tak jakby e, mając odniesienie do realnego poziomu wody. No i tutaj możecie zobaczyć, jak poprowadzona została woda. Później będzie właśnie można dodatkowo zasilać wodę do oczko, bądź jakiś tutaj powstanie przy tym prysznic, bądź coś w tym rodzaju. Po wyrzeźbieniu pierwszego stopnia do głębokości jednego metra rozpoczęliśmy wykopywanie docelowego koryta basenowego, czyli tak jak na początku mówiłem, będzie to staw kąpielowy i to koryto będzie miało głębokość dwóch metrów. W tym celu właśnie wykopaliśmy go do, na głębokość około dwóch przecinek jednego metra, też w zależności od tego, czy było to jakby góra basenu, czy dół, ponieważ jak już wspominałem, mieliśmy dość pochyły teren i te, te wysokości nieco się różniły.
No i ta głębokość umożliwi bezpieczne skoki do wody oraz zimowanie ryb w przypadku, jeżeli zostaną tam wpuszczone, <laughs> czego ja jestem bardzo, bardzo jakby zwolennikiem, ale moja mama kłóci się ze mną i nie do końca wiem, czy znajdziemy jakieś porozumienie. No, oczywiście zwały ziemi są coraz większe i budowana jest tutaj właśnie powoli podstawa wzgórza, które właśnie projekt również zakładał. To wzgórze będzie tam jakby oddzielało nas od widoku sąsiadów i dzięki czemu taka właśnie przestrzeń tutaj się stworzy, prywatna powiedzmy, i taka dość interesująca. Następnie już dojechały bloczki betonowe, które będą wykorzystywane właśnie do konstrukcji tej takiego koryta basenowego. No, ale <laughs> niestety długo one później oczekiwały na samą realizację, ponieważ przyszły opady śniegu. No i na dość długo, na kilka tygodni prace zostały zatrzymane. No i już możecie potem zobaczyć kolejne relacje z tego wykopu.
Minął prawie tydzień, odkąd została dziura wykopana. No i takie moje własne Malediwy powstały. Ta dziura tam ma prawie dwa metry głębokości, ponad dwa metry głębokości. I w sumie całość jest zalana właśnie wodą. No nic, teraz jeszcze stopnieje ten śnieg. Zapełni się to jeszcze bardziej. No i czekamy. Zobaczymy, kiedy ta woda spłynie. Prawdopodobnie pompę będziemy musieli użyć, żeby wypompować to wszystko. No, ale jestem dobrej myśli. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Więc śnieg roztopił się i zebrało się takie, takie coś w tym wykopie. Ogólnie woda ma bardzo ładny taki, nie wiem, morski kolor. Nie wiem, czy to widać, chyba nie widać. No i będziemy musieli odpompowywać tam całą wodę, żeby móc dalej kopać. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że tu nie jest wysoki, nie jest wysoki poziom wód gruntowych, a wtedy może być problem przy wykładaniu folii pod sam zbiornik. No.
Więc aktualnie nasz staw tak wygląda. Tutaj pompa cały czas pracuje i wypompowywuje wodę, ponieważ chyba wody gruntowe mamy na dość wysokim poziomie. Tam cała, cała tamta ściana jest mokra i spływa stamtąd właśnie woda. No i sobie tutaj jest pompowana później do zbiornika na deszczówkę. No i mam nadzieję, że już niedługo wystartujemy z robotami. Wylejemy betonem tu pod łoże, ponieważ w przypadku jak właśnie takie zbiorniki, stawy jak budujemy z folią na dnie, a wybija nam woda gruntowa z podziemi, no to może ta folia zostać podniesiona w górę przez wodę wyparta, no i oczywiście tego nie chcemy, <laughs> bo później nie byłoby już co z tym zrobić, jak już by cały staw był jakby zrealizowany. Więc wylewamy betonem i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Aktualizację oczywiście będę nagrywał na bieżąco. Tutaj po bokach jeszcze, może wam powiem, jest przestrzeń na rośliny regenerujące, oczyszczające wodę. Tu jest taka półeczka jeszcze trochę wyższa zrobiona, tu trochę niższa zrobiona półeczka. No a tutaj będzie ten partia basenowa, no, do pływania. Nieco zmniejszyłem też wymiary. Wcześniej planowałem dużo większe, ale skontaktowałem się. Tam właśnie w wiadomościach ktoś mi pisał po tym dodaniu pierwszego filmiku, że należy, potrzebne jest pozwolenie i inne sprawy w przypadku, jeżeli takie oczko wodne bądź basen ma powyżej pięćdziesięciu metrów kwadratowych. No dlatego ja zmniejszyłem do pięćdziesięciu. No i <clears throat> zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu w ogóle już pierwsze zwierzątko nam się gdzieś wyhodowały. O, zobaczcie. Tutaj nartnik się pojawił. Na środku, nie wiem, czy go widać. No, przybliżenie słabo działa. Ale tam nartnik jest. I już tu u nas yy, sobie od chyba dwóch tygodni pływa w tym bajorku kałuży. No, no tak z daleka wygląda.
Na sam koniec chciałbym Wam właśnie podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja od siebie mogę powiedzieć, że dla zainteresowanych budową takiego oczka to z pewnością dużo cierpliwości. No, na przykład w moim przypadku przypuszczałem, że taka budowa oczka zajmie maksymalnie dwa miesiące, a okazało się, że mamy już lipiec aktualnie, a samo oczko jest nadal w budowie. Oczywiście już zmierzamy do finiszu, więc mam nadzieję, że na dniach pododaję kolejne filmiki. I, no i życzę Wam wszystkim powodzenia.